Uwaga.
Gdzieś był za daleko na loła, a kurwa jednak trafił.
To się nazywa rozjebać komuś psychikę.
No jest ciekawa opcja.
<laughs> Teraz będzie do jutra. Ale on nie mógł tego zrobić.
Nie, bo... Nie, bo ja myślałem, że w ogóle nie ma szans
Kurde, no ja myślałem, ja byłem
Ja też nie
wejścia.
pewny, że nie trafi, nie?
liczyłem na to w ogóle.
Bez
Jak zacząłem, że weszło, to już się zacząłem śmiać.
Ja
Maniek, a może też odpuściłeś to wcześniej, bo się...
Wiesz co, nie wiem, nie wiem, bo ja trzymałem to,
A właśnie, no nie...
Stres!
wiedziałem, że to będzie, tak?
Nie działa przecież.
Widziałem to przecież.
Stres, no to też jest. No to zobaczymy to na powtórce, nie?
Nie, no, nie moja wina to była.
Bo to jest zaraz powtórka.
Nie no, rozumiem.
Nie moja wina.
Będzie temat.
O!
Zapomnij i graj.
Ja myślałem, że papieros.
Strasznie dziwne to wyszło, no. Trudno, zobaczymy co będzie.
Kolega z nowego.
Cicho, bo kameruje.
Tak. No, witam najbardziej.
Zaraz Andrzej zobaczy.
Ja jak mówię.
Co ile biegu?
To jest
No, wysoko.
to są tak, to są jeszcze...
No, to się walczy
Tak. Przeważnie rewanże dość często wychodzą, nie? Jak już ludzie się rewanżują, nie?
Tak, bo ludzie zawsze jak przegrasz już, to
Tak.
Co to było?
przegrasz
Tak, ja mówię, nie ma problemu, bez szału nie ma. No i ma forum napisać, że jak nowy to grał w ogóle, że tam coś, on niech przyjdą zagrać, niech pokażą, nie to jest strasznie takie, on tak denerwuje, ja się nie odzywam, bo nie mam już nerwów na to, ale masz masz
Ale wiesz, to się warto ogarnia, na przykład awansować do
O Jezus, co ja robię w ogóle?
Nasza Atari, w ogóle wiesz, taka.
Nie, no spoko, jak najlepsze warunki, tylko ludzie to wiesz, patrzą w ogóle, wiesz, na ludzi, którzy zarabiają pieniądze na tym i grają po dziesięć godzin dziennie i w ogóle, no od, no to nie można tak porównywać, trzeba porównywać do takich mocnych realiów, nie? To jest problem, no. No byście zobaczyli, co było na Xboxie, no to jak byliśmy na Xboxie wtedy, to pewnie co Maniek grał.
No ja też miałem, no ja zapomniałem, wiesz?
Mógłby rzeczywiście sobie, mógłbyś trochę grać i tam już wszystko, wiesz, bo ludzie nie widzieli jak rzuty, fokusy, tam trzeba pokazać, bo tak sobie wiedzieli jakieś tam wiesz.
Co to było? Ej, tak się nie da dzisiaj.
No bo tam był wjazd dwadzieścia złotych, a sobie zagram po cały świat, nie? Tam było dużo pieniędzy, tam ładnie można sobie po...
A grałeś?
Nie, nie grałem, bo nie, nie było sensu, po to walki mamy jeszcze tracić, tracić kasę, mówię, skoro rozłożymy.
Ale to po pierwsze jest dużo nagrody.
Nie, pierwsza trójka, ale mówię, ja nie chcę się z tym, mówię, stresować, Maniek, włożymy się wygramy.
Róg? Wejdzie.
Nie, nie, nie. Wejdzie.
<laughs> To już tak.
O. No to zobacz, mniej więcej grają ci zawodowcy, to nie grają.
Kurwa, zajebany
To jest dopiero, można zobaczyć, że oni nie grają dobrze, tak? Jak zobaczy, jak grają, to że nie grają dobrze, to jest w ogóle jakieś chore. Oni tam atakuje w ogóle jakby robi wielkie w ogóle cofa.
Nie wiem, to
Nie może tego zrobić.
Na online nie
Musi być blisko, blisko taki pół dystansu i musi mieć
Czekałem, trafię.
Tak.
lepszego. A tak tak się cofa, to nie zdąży zrobić, nie?
Tak samo jak tutaj gram, cały czas masz sukces zcharge'owanego.
Tylko No.
Cały czas.
Cały czas właśnie to jest to, co trzeba uważać.
Co? Kurczę, gdzie
To tak samo jak buforujesz end of
Ale cały czas masz coś zcharge'owanego.
No, może nie cały czas, ale z
Tak się charge'owalny.
Hop Rider nie charge'uje, tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest
dziewięćdziesiąt procent, no bo nie da się cały czas. Ale z dziewięćdziesiąt procent powiedzmy.
Da się. Właśnie o to chodzi, że da się.
Nie, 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 jak idzie do przodu się nie da. No nie możesz.
Mówiłem ci, jak to się robi.
Ja.
No.
Bo ja nie wiem jak.
Charge tutaj jest buforowalny ogólnie.
Grasz na padzie, łamiesz sobie D-pada.
No, no, no. No ale, ale chyba nikt tu nie ma złamanego, no bez przesady.
Następnie dajesz przód, gra, gra wyłapie.
A na sticku jak możesz?
Co?
A na sticku się nie może.
Ale jak dodasz tył, wtedy to jest neutral.
To samo jest.
Co?
No, to samo, buforowalny jest charge. Możesz dać tył przód, tył przód, tył przód i to potem charge tył.
Niewiarygodne. I to pierwsze słyszę, no to, to trochę by mi zmieniło.
Jeżeli postacie charge'owalne chciałyby tylko i wyłącznie trzymać tył, to by było po
No.
Jak to zjebałem perfidnie.
prostu nie logiczne, bo dasha do przodu nie mogli w ogóle robić.
No kurwa.
A jak masz coś do zrobienia tył przód, tył przód, to możesz, mając zcharge'owanego, no nie?
Tu masz jak wiesz, trzymasz.
Zrobić dash tył przód i ci wejdzie.
No.
Kurwa.
To tak samo jak w Twin Strike'u można
To nie wiedziałem.
Tylko wiesz, trzeba to chujostwo mocno wyczuć.
było spamować tam trójką ultrę zniżać żeby ze dwa trzy ciosy
No tak. To jest cały sekret chyba, nie?
Co?
Cały sekret, nie?
i dopiero blokować.
Tego charge'a, nie?
No, First Strike pomagają
Ale to jest po prostu ciężkie, nie?
Ale wiesz, to jest dla takich mutacji.
przód środkowy akurat.
No.
Nie o to nie chodzi.
Najda.
Jezus, kurwa z medium kickiem!
Jeszcze jedna.
Kurwa.
Nie,
Nie, stary, jesteś moim idolem po prostu.
Kickiem, no.
Powiedziałem, że to lubię.
Eee.
Ale co ty to robisz? Ja mówię, tak, no tylko dla takich mutacji.
Lol. Jak?
Chyba za taką mutację się nie obrać?
To już bajery No. Ładnie się przerobiłeś.
Spokojmy się, bo Maniek się denerwuje.
No troszkę już mi się przysnęło.
Tak naprawdę dla chłopski rozum banana.
Długo trwa dosyć, nie?
Tylko trzeba to odpowiednio jeszcze robić. Bo jak źle to robisz, to się musisz się nauczyć to
Zapomniał tak.
No na pewno to się traci, no bez ja. Ile ty masz? trzy zero?
Prawie.
No to to już jest coś się traci. To nie jest to jak ma osiemnaście, no bez jaj.
Ja dlatego w StarCrafta przegra- przestałem grać pięć lat temu, bo kurwa mi weszła banda dwunastu...
To Mika się później tam lubi.
Nie, bo mi weszła banda dwunastolatków, no nie?
O
Trochę się podszkolili,
A.
kurwa!
wiedziałem jak którego pojechać, ale się siłą nie dawałem rady, po prostu.
Jak spierdoliłem to perfidnie, kurwa mać!
Za małe miałem, za słabe. Już wiesz, się... O!
Yeah!
Yeah!
Kurwa, takie błędy, że...
Przemysław!
Będą się całować!
Spoko, dobrze było. Takie kurwa błędy, że Jezus!
Przemysław, idziemy zapalić!
Normalnie się można